W tym krótkim wideoporadniku pokażę Tobie, jak możesz skonfigurować swoje konto, aby rozpocząć pracę z systemem Kadromierz. W tym celu przejdźmy do zakładki Moja Firma i zacznijmy od dodania lokalizacji. Posłużę się przykładem sieci sklepów, dlatego też poprzez lokalizację zdefiniuję poszczególne punkty sprzedaży. Ok, jak już utworzysz swoje lokalizacje, przejdźmy teraz do stanowisk. Teraz dodam stanowiska funkcyjne, na których pracują moi pracownicy. Mam już dodanego doradcę klienta i asystenta, dodam jeszcze kolejne. Przejdźmy dalej do pracowników. Teraz demonstracyjnie dodam jednego pracownika. Dodam tej osobie jej adres e-mail, ponieważ chcę, aby otrzymała zaproszenie do aplikacji Kadromierz. Pozostawię jej domyślnie dopisaną rolę pracownik. Gdybym przypisał tej osobie rolę menadżer, Basia miałaby dostęp do tworzenia grafików pracy, listy obecności pracowników i mogłaby też dodać kolejnych pracowników. Mój pracownik Basia jest osobą multifunkcyjną, dlatego też dopiszę jej kilka stanowisk. No i Basia też rotuje w obrębie kilku sklepów, dlatego zostawię jej przypisane dwie lokalizacje. Następnie przejdę do warunków zatrudnienia i uzupełnię informacje o systemie czasu pracy tego pracownika. My pracujemy w systemie równoważnym w trzymiesięcznym okresie rozliczeniowym rozpoczynającym się od stycznia. Ok, gotowe. Po uzupełnieniu lokalizacji stanowisk i pracowników możemy przejść do kolejnego kroku, którym jest planowanie grafiku pracy. A o grafiku pracy powiemy więcej w kolejnym odcinku. Do zobaczenia.